Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś jakie nadzieje ma wobec Ciebie ta osoba? Pomyśl sobie o tej konkretnej osobie. Zastanów się nad energią, która jest między Wami. I sprawdzimy, jakie nadzieje ma wobec Ciebie ta osoba. Nawet jeżeli nie jesteś w relacji, nawet jeżeli tak do końca nie znasz tej osoby, to może warto się zastanowić, czy tutaj coś zaiskrzyło, czy ta osoba Cię zauważa, zauważyła. No, jakie nadzieje ma ta osoba wobec Ciebie? Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że lajkujecie, za to, że subskrybujecie, za to, że komentujecie. Zachęcam do dalszego, <laughs> do dalszego działania w tym temacie. No i oczywiście osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały, a zaglądają, zachęcam do subskrypcji. Również zachęcam do zajrzenia do zakładki Społeczność, gdzie są czytania indywidualne. <clears throat> Możecie tam zobaczyć, jak te czytania indywidualne wyglądają. Cena za jedno pytanie to jest dwadzieścia pięć złotych. <clears throat> No chyba że ktoś chce bardziej rozbudowane, no to tam możecie zobaczyć, jak wyglądają takie czytania. Wtedy no, y, możecie zadać dwa pytania do jednego tematu, albo po prostu dwa pytania do różnych tematów, no i wtedy dwa, dwa razy dwadzieścia pięć. <laughs> No, także serdecznie Was zapraszam. I zaczynamy. Zobaczmy, jakie nadzieje ma wobec Ciebie ta konkretna osoba, ta, o której myślisz, i zaraz będziemy wiedzieć. <laughs> Okej. No i oczywiście bardzo dziękuję wszystkim osobom, które już skorzystały z czytań indywidualnych. Cieszę się, że się e, interesujecie tym tematem i że te czytania są takie dla Was e, ciekawe i wnoszą do Waszego życia jakieś rozwiązania. Mam nadzieję, że, że te czytania są dla Was dobrą inspiracją. Jaka jest energia ogólna nadziei tej osoby wobec Ciebie? Energia ogólna, co odchodzi do przeszłości, co jest w nadziejach tej osoby wobec Ciebie i co nadchodzi. I rada. Dobrze. I teraz zobaczymy z drugiej talii, jakie nadzieje ma ta osoba wobec Ciebie.
Energia ogólna. Co odchodzi do przeszłości? Co jest? Co nadchodzi w nadziejach tej osoby wobec Ciebie? I rada. Dobrze. Zobaczmy, zobaczmy, co nam się tutaj pojawi. Energia ogólna nadziei. O, być może odwrotnie karty. <clears throat> Energia ogólna, słuchajcie. Cztery kielichy i kielich. Nadzieje tej osoby są takie, że bardzo czeka na jakiś być może ruch z twojej strony, być może to, że, że zauważysz tą osobę i bardzo na to czeka, ale nie widzi, że droga otwarta, tak? Że po prostu <laughs> ten kielich, który jest już na drodze tej osoby, jest również no, możliwy do, do zorganizowania, tak? <laughs> Dlatego, że to jest właśnie ten kielich, ten nowy początek. W związku z czym nadzieje tej osoby wobec ciebie dotyczą uczuć. No i tutaj e, e, trzeba się skomunikować jakoś. <laughs> No. No bo ta osoba ma nadzieję na nowy początek i nie widzi, i go nie widzi, no. <laughs> Co odchodzi do przeszłości w nadziejach tej osoby wobec ciebie? No proszę. As kielichów, ale w sposób ten sam as kielichów, natomiast w sposób taki konserwatywny, taki jakiś sztywny, jakiś nieciekawy. Być może tutaj właśnie ta osoba przestaje myśleć o tobie jako o, o kimś takim, kto jest trochę mm, za bardzo właśnie usztywniony, za bardzo y, postępuje zgodnie z takimi y, sztywnymi, konserwatywnymi zasadami. I nadzieje tej osoby również tego typu odchodzą na szczęście do przeszłości. Ta osoba w jakiś sposób postrzega ciebie jako swoją no, nową mm, możliwość relacji, ale na szczęście do przyszłości odchodzi to, że ta osoba jest też taka usztywniona wobec ciebie w nadziejach. No. Także zaraz zobaczymy, co dalej, co dalej. Co jest w nadziejach tej osoby? O, <laughs> słuchajcie. As kielichów, as kielichów nadal jest. O, bardzo to dobrze widać teraz, że ta osoba przeszła już z takiego podejścia sztywnego, krok po kroku, związek i tak dalej, tutaj wesele na sto pięćdziesiąt czy trzysta osób, tylko ta osoba ma nadzieję, że jednak może to troszeczkę będzie teraz doszła do wniosku, że nie ma co się tak strasznie fiksować na takie bardzo poważne rozwiązania. Lepiej najpierw, że tak powiem, to może skonsumować, <laughs> ale w połączeniu z uczuciami. W związku z czym tutaj właśnie troszeczkę takiego mm, luzu na tu i teraz weszło w relację i w podejście i w nadzieję tej osoby wobec ciebie. Ta osoba tutaj przewija się cały czas ten as kielichów, ten nowy początek, ta ciekawość i tak dalej. No to jest paź kielichów, a nie as, no ale ja zobaczyłam właśnie ten jeden kielich i widocznie tak miało być. I widzimy, że tutaj cały czas to się przewija, tylko że na szczęście już może nie przestał albo przestała mówić o tobie rodzicom. I doszedł, doszła do wniosku, że jednak sam pokieruje i sama pokieruje swoim życiem w tym temacie. I co nadchodzi? Co nadchodzi, słuchajcie? Król Pentakli i sprawiedliwość. Nadchodzi stabilizacja w nadziejach. W nadziejach ta osoba ma, ym, nadejdzie w nadziejach tej osoby to, że ta osoba zobaczy sprawiedliwe i mm, takie prawdziwe, szczere ym, podejście do tej waszej relacji i trochę bardziej długotrwałe, i trochę bardziej stabilne, i trochę bardziej też takie przyziemne. Być może to będzie właśnie takie też yy, dające poczucie bezpieczeństwa, ale nie w taki sposób, jaki był tutaj, taki o rany, <laughs> skamieniały, taki bardzo nastawiony na te zasady dziesięciu pokoleń wstecz. No, na szczęście, na szczęście nie. Dobrze, radę na razie zostawimy. Dobrze, dobrze. No i patrzymy, zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądało w kwestiach poszczególnych aspektów życia. Te nadzieje, jakie te nadzieje takie są w poszczególnych aspektach życia. Dotyczące poszczególnych aspektów życia. Dobrze. Dobrze, jakie ma nadzieje w kwestii, tutaj jest rada, w kwestii mm, spraw, czekajcie, tylko sprawdzę, żeby to było równo, <clears throat> spraw emocjonalnych. Jakie ma nadzieje w sprawach erotycznych? Jakie ma nadzieje w sprawach intelektualnych? Tutaj tych kochanków wyciągam, żeby było ich widać. <laughs> I jakie ma nadzieje w sprawach materialnych? Dobrze.
Jakie ma nadzieje w sprawach emocjonalnych? Jakie w sprawach cielesnych? Jakie w sprawach intelektualnych i jakie w sprawach materialnych? Dobrze. Jakie ma nadzieje w sprawach emocjonalnych? <laughs> Słuchajcie, gdzie to jest? O, tu jest, dobrze, bo to jest energia ogólna, a tu jest ten. No właśnie, ma nadzieję odejść od tego, co mu tam czy jej nawkładali w procesie wychowania. Po prostu w sprawach emocjonalnych ma nadzieję na to, że przy tobie narodzi się od nowa, że przy tobie poczuje się wolnym człowiekiem, że już nie będą go dociskać te sprawy, które na szczęście odchodzą do przeszłości. Te wszystkie um, wpajane różne rzeczy, które mają być w relacji trudnością, bo bez tego się nie obędzie. Co jest w nadziejach tej osoby? No, proszę bardzo. A w sprawach erotycznych oczywiście. W sprawach erotycznych, słuchajcie, no mamy tutaj taką sytuację, w której ta osoba już bardzo chce Ci powiedzieć, i to właśnie a propos kochanków, ta osoba już bardzo chce Ci powiedzieć, że jest gotowa na, w sprawach erotycznych na wymianę energetyczną, na dawanie i branie, na równowagę w dawaniu i braniu. I już teraz się do tego zbiera, żeby Cię poinformować o tym, co właśnie jest, tak? Czyli połączenie spraw erotycznych z, ze sprawami mm, uczuciowymi, no i jednocześnie dokonanie też pewnego wyboru. No, także to w sprawach erotycznych. No. Także na, nastaw się, tak? <laughs> Nastaw się. <laughs> Dobrze, co w sprawach intelektualnych? W sprawach intelektualnych uleczenie. Fajne, ale fajna energia. Intelektualnie to cały czas ja tutaj tego o, arcykapłana widzę, który po prostu bruździ. I w sprawach intelektualnych widzę uleczenie i wejście na wyższy poziom, więc ma ta osoba nadzieję, że zrozumie przy tobie, że ma prawo do swojej asertywności, że nie musi się wystawiać na, na te dziesięć mieczy, na to męczenie kota i na te ciągłe, to ciągłe, na te ciągłe różne słowa, które okazują niezadowolenie osób dookoła, bądź tych osób, które były w przeszłości tej osoby.
Mamy tutaj w sprawach intelektualnych nadzieję, że przy Tobie ta osoba właśnie uleczy się, intelektu-, uleczy się na tyle, ażeby umieć w sposób intelektualny podchodzić do trudności i do przeciwności losu. Dobrze, i co w sprawach materialnych, na co ma nadzieję? Ma nadzieję na rycerza buław i y, sąd ostateczny. W sprawach materialnych ma nadzieję, że również będzie to pewne, mm, pe-, będzie, będzie to narodzenie na nowo. Być może narodzenie na, narodzenie na nowo, tak? <laughs> Nie wiem, czy to nie jest masło maślane, ale y, w każdym razie to jest no, odrodzenie, <laughs> tak? Czyli narodzenie na nowo. <laughs> Jest to sytuacja, w której ktoś zaczyna wierzyć w to i mieć siłę do tego, żeby zbudować swoje sprawy materialne na nowo, żeby na nie spojrzeć na nowo i żeby no, po prostu w nich wzrastać. To jest nadzieja na to, że sprawnie, chętnie i z radością i z energią ta osoba będzie działała w temacie materialnym. Właśnie być może dzięki Tobie, być może dzięki Twojej energii, być może właśnie dzięki temu, że się wyzwoli z pewnych starych mm, wzorców. No. Dobrze. No i rada. Jaka jest dla Ciebie rada? Rada. Rycerz Pentakli i rycerz Kielichów. Hmm. <laughs> No fajne, również fajne. Słuchajcie, rada jest taka. Spokojnie z tymi uczuciami, tak? <laughs> Spokojnie z tymi uczuciami, uziem się, ale nie odcinaj ich. Też daj sobie nadzieję i daj sobie szansę. Daj sobie szansę, bądź otwarty, otwarta na to, co nadchodzi, tylko nie pędź, nie pędź. Już ta osoba tutaj yy, właśnie ma dużo do zrobienia w kwestii swoich nadziei, swoje, swojego oczyszczania się z przeszłości, tak? Ma też bogate życie emocjonalne, w związku z czym ty bądź taka, jaka jesteś. Trochę spokoju, trochę flirtu, trochę radości, wszystko na takim poziomie właśnie rycerza, żeby coś się działo, tylko nie przesadź. Nie przesadź, żeby tutaj jest właśnie potrzebna trochę twoja, twoja równowaga w tym uziemieniu takim spokojnym, a jednocześnie okazywaniu swoich uczuć. No, dobrze, to jest rada dla Ciebie. Ok. No i zobaczmy teraz, co poradzą te karty.
Co poradzą te karty? Co ci poradzą? No właśnie, troszeczkę hibernacji i regeneracji na spokojnie, na spokojnie. Tutaj się dzieje u tej osoby, w związku z czym ty bądź sobą i rób swoje i odpoczywaj. No, no, no dobrze. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu. Mm.